Witajcie moi drodzy, witam was Ortega i zapraszam do oglądania quizu Head Goal. E, Quizu, w którym po raz kolejny będę sprawdzać wiedzę moich gości na temat oczywiście head goala. E, Dzisiaj moimi gośćmi znowu będą dwie legendy całej gry. E, Rothing, gracz, który gra w tą grę praktycznie od jej początków. E, Grał w większości topowych klubów. E, A razem z nim wystąpi Adiss, czyli aktualnie najlepszy bramkarz e, w grze, zdobywca Złotej Piłki za rok dwa tysiące dziewiętnasty. E, Witajcie.
Siemanko.
Witaj, witaj. Nie, nie słysz mi już, bo się zarumienię. <laughs>
<laughs>
E, Jak nastroje przed rozpoczęciem quizu?
Stres.
Nie powiem, trochę stresik jest, ale mam
Mm.
No, jeszcze jak powiedziałeś, że będą trudniejsze, <laughs> to, to jeszcze lepiej będzie.
nadzieję, że podoła.
No, zobaczycie. Po pierwszym, drugim pytaniu y, myślę, że przejdzie wam. Dobra.
Dobra, żeby tylko
E, pozwólcie, że przedstawię wam e, zasady pierwszego etapu, czyli zostanie wam przedstawione sześć pytań e, z różnych kategorii. W każdym pytaniu do wyboru będziecie mieli różne odpowiedzi, a za wskazanie prawidłowej dostaniecie dziesięć punktów. E, Macie do wykorzystania także jedno pół na pół, e, ale po jego użyciu e, i wskazaniu poprawnej odpowiedzi dostaniecie nie dziesięć, a tylko pięć punktów. E, Dodatkowo za trzy poprawne odpowiedzi z rzędu możecie otrzymać bonus w postaci dziesięciu dodatkowych punktów, a więc maksymalnie e, w tej części można uzyskać aż osiemdziesiąt punktów. Zrozumiałe wszystko?
jasne, zrozumiałe.
Tak jest.
Dobra. Więc myślę, że możemy przejść do pytania pierwszego. Kategoria to rozgrywki trzy na trzy.
O, chociaż coś.
Pierwszą, pierwszą edycję Pucharu trzy na trzy wygrała drużyna S K, co było elementem ich potrójnej korony w tamtym sezonie. Którą drużynę pokonali w finale tego pucharu? A. S, B. N E, C. A S, czy może D. A K?
Hmm.
Kurde, nie wiem. E,
W finale, tak?
<laughs>
Tak jest. W pierwszym, pierwszej edycji.
Ja bym za N E był, nie? Na przykład.
Jak finał, to ja bym odpowiedział y, B, że to jest N E, bo, bo N E wtedy bardzo rywalizowaliśmy mocno z nimi i było, no, w którymś nawet sezonie chyba przegraliśmy z N E.
No ja tak samo, ja tak samo. No ja, ja w S grałem, więc raczej to nie będzie, bym pamiętał.
Tak, tak. No S na pewno nie, to A S też na pewno nie, A K chyba nie było w półfinale, znaczy w finale nigdy.
A K też grałem. No. Nie no, ja grałem też w A K, tylko nie wiem, w którym to momencie było. Nie?
A,
Pierwsza, pierwsza edycja, dobra, no to ja bym odpowiedział, że to jest y, B N E.
No, też tak jestem za tym.
a jesteście w stanie wskazać, kiedy mm, była ta pierwsza edycja rozgrywana?
O, nie wiem, bardzo dawno mi się wydaje.
Nie wiem, z dwa lata temu.
No to <laughs> nie wiem, nie mam do tego pojęcia.
Nie wiem, strzelam, strzelam.
Ciężkie, ciężkie.
Dobra, N E to wasza ostateczna odpowiedź, tak?
Tak.
Tak jest.
E, w tamtym finale, e, padł wynik jedenaście do siedmiu.
I drużyna S K pokonała wtedy drużynę A S. A więc jest to zła odpowiedź. E, tutaj później...
W pierwszej edycji Pucharu?
Tak, w pierwszej edycji Pucharu. E, później e, A S zagrało jeszcze z S K w finale Super Pucharu, a wtedy także ulegli, tym razem dwadzieścia dziewięć do siedemnastu.
Kurde, nie wiem. Czy nie wiem, czemu odrzuciliśmy to A S naprawdę, nie?
Kurde, to się nie spodziewałem.
Teraz.
Ale nie, nie wiem dlaczego odrzuciłem w ogóle A S. Nie pamiętam tego aż tak dobrze.
No, właściwie odrzuciliście na wstępie drużynę S i drużynę A S. Rozważyliście między tylko N E i A K.
No, ale właśnie nie wiem czy... A, dobra, już mi się przypomniało. To, <laughs> to wtedy kiedy Rek był tak zrage'owany.
<laughs> A kiedy on nie był zrage'owany.
<laughs> Dobra, już wiem, ale głup, to dobra.
Dobra.
Na pierwszym pytaniu niestety polegliście, ale może na drugim, e, będzie inaczej. E, gotowi na przeczytanie pytania drugiego?
Tak, tak.
Tak jest.
<clears throat> A więc pytanie drugie. Kategoria rozgrywki jeden na jeden.
O kurwa, nigdy nie grałem jeden na jeden.
Trudne pytanie.
Ja grałem. Na szczęście.
Organizatorem pierwszego turnieju trzy na trzy w head goal na Steamie był D J Intellect. Natomiast kto był pierwszym organizatorem turnieju jeden na jeden? A. Chopin, B. Piotr, C. Ahito, czy może D. Ray?
O kurde.
Kurde, ja bym pos- postawił na Chopina.
Ale to jest, chodzi o ligę, tak?
E, nie, chodzi o ogólnie pierwszy turniej na Steamie w formacie jeden na jeden.
Ja bym rozważył pomiędzy Chopinem a Rajem, nie wiem, jakoś tak.
E, Ja nie grałem chyba wtedy, kiedy był pierwszy turniej jeden na jeden, ogólnie rozgrywany w head goalu.
E, podpowiem wam, że to był, e, lipiec, e, dwa tysiące osiemnasty.
Oj, to ja nie wiem, czy był.
Stare czasy.
No, pamiętam D J-a, pamiętam, że D J-a Intelekta, że on organizował, tam się bawił.
Chyba że pół na pół.
Tak, on zorganizował pierwszy turniej trzy na trzy, natomiast pierwszego turnieju jeden na jeden nie organizował.
Jeden. Był wcześniej taki.
Ja myślę, że nie.
Mi się wydaje też, że Ahito raczej by nie był skłonny do takich rzeczy.
I myślę, że Piotr tak samo.
No, myślę, że tak w sumie
Nadal macie trzy pół na pół.
na razie, na razie jest, ale nie wiem, czy warto tak szybko wykorzystywać.
Ja bym na przykład był za Chopinem, nie?
Wiesz, śmiesznie będzie, jak <laughs> kolejny źle odpowiem.
<laughs> No.
Zero punktów, nie?
No tak, no.
Nie wiem, Reja chyba nie widziałem wtedy, żeby on grał w pierwszych początkach, takich, takich na początku, jak jeszcze te kluby były i tak, nie wiem, kurde, teraz taki mętlik jest w tej głowie.
Nie wiem, naprawdę.
Ja bym chyba odrzucił Ahito, bo on jest raczej osobą, która chciałaby organizować takie rozgrywki.
No tak, no to na pewno.
Hmm.
No ja Piotera też bym odrzucił na, na przykład, nie?
Mi się wydaje, że Piotr też raczej odpada. Chyba że widniał pod innym nickiem. To też może być. <laughs>
No nie, ale to Piotr to Piotr, nie?
E, tutaj poprawka. E, to był jednak czerwiec dwa tysiące osiemnastego, nie lipiec.
No to nic nie zmienia <laughs> praktycznie.
No, nic nie zmienia. <laughs>
Nie, no ja bym, no, ja bym Chopina wziął.
Wiesz, powiem ci, że chyba też bym brał tego Chopina, no bo to jedyny, który wtedy on uwielbiał to jeden na jeden i on kochał to jeden na jeden, tylko w jeden na jeden grał. Potem do R G poszedł na jakimś tam któryś... Kurde, w sumie czy teraz to było pierwsze wtedy.
Ja pamiętam na pewno, że przed Steamem jakby y, graliśmy właśnie i Chopin też organizował turniej. Jeden na jeden to było, pamiętam.
No tak, ale taki przed, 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 przed jeszcze był inny. To <laughs> nie było nigdy graczy, ale to ma być steamowe, to musi być steamowe.
No i właśnie to może nas naprowadzić, nie? No właśnie, no to się, Chopin też mógł ten organizować takie coś.
Nie wiem, strasznie mi się nie podoba połączenie Ahito i Piotr, a Ray to nie wiem, czy w ogóle grał wtedy. Nie miał przerwy przypadkiem, czy czegoś takiego. Ja bym chyba obstawił, że Chopin.
No ja też jestem za tą opcją.
<laughs> Będzie śmieszny jak...
Czyli, czyli zaznaczyć Chopin.
Dobra, raz się żyje.
Jasne.
Tak jest.
Okej.
<laughs> Już się śmiejesz.
Ten,
<laughs>
ten turniej, e, tak jak mówiłem, zaczął się w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku. Zapisało się do niego aż trzydziestu dwóch zawodników i zorganizował go Piotr. Czyli ktoś, kogo odrzuciliście na samym początku. E, natomiast, e, możecie zgadywać, nie macie pewnie pojęcia, kto grał w finale tego
To ja nie grałem wtedy.
Pewnie ja.
turnieju.
<laughs> Nie no, Matysek pewnie grał.
No nie wiem, życie to Chopin.
Nie. E,
Ja obstawiam Matyska i Wigera.
Wiger tak, Wiger wygrał ten turniej.
A widzisz.
E, a w finale zmierzył się z Rejem, czyli też kimś, kogo odrzuciliście.
To ja nie grałem, to ja nie grałem wtedy, wiesz? W takim razie. Bo nie pamiętam w ogóle tego.
I też powiem, że, też powiem, że e, drugi turniej jeden na jeden na Steamie zorganizował Ahito, czyli też kogoś, kogo odrzuciliście na samym początku.
Ja nie wiem, czy grałem, czy nie.
Ale on jeden na jeden zorganizował. To, to nie wiem, to ja, nie, ja w ogóle nie jestem
Tak. Drugi turniej na Steamie jeden na jeden organizował Ahito.
Ja jeszcze w ani jednym jeden na jeden nie uczestniczyłem, więc też tak troszeczkę średnio.
Odległe czasy, naprawdę. <laughs>
Dobra, lecimy dalej. E, pytanie trzecie. E, kategoria znowu rozgrywki trzy na trzy.
No nie.
E, pytanie od widza Altinela. Tutaj przypominam, że swoje pytania możecie nadsyłać w prywatnej wiadomości do mnie na Steamie.
O. Proszę, Altina, zlituj się.
A pytanie brzmi następująco.
<laughs>
Trzeci sezon Ligi trzy na trzy był pierwszym, w którym zagrało aż osiem zespołów. Która drużyna zajęła wtedy ostatnie miejsce w lidze? A. M Z dwa, B. D J, C. B T, czy może D. M dwa?
O kurde.
Kurczę. Trzeci.
Ja jakby patrzeć tak, to obstawiłbym na B T, tylko pytanie, czy oni wtedy grali. Bo pamiętam, że nie mieli składu za dobrego. M Z dwa miał lepszy chyba. D J tak samo. A M dwa to w ogóle nie pamiętam.
Czekajcie, muszę się muszę... W trzeciej, tak?
Tak, w trzecim sezonie Ligi trzy na trzy.
Kurczę. Hmm. Wiem, że chyba B T było ostatnie w jednym, tylko czy to był ten sezon?
No ja bym też tego obstawił.
To był ostatni sezon organizowany przez Chopina.
Przez Chopina.
Kurczę. M Z dwa mi się wydaje, że mogło nawet wtedy nie być jeszcze.
Hmm. To nie wiem. M Z dwa na pewno, nie?
No ja bym odrzucił M Z dwa.
Nie, ale też bym odrzucił.
D J-ów też bym odrzucił wszystkich.
D J-ów chyba nie było i nie szło im tak źle.
No oni mieli niezły skład, więc ciężko by było jakby zajęli ostatnie miejsce. To tak idąc metodą dedukcji, nie? Naprawdę. A M dwa to nawet nie pamiętam, kto tam grał, szczerze powiedziawszy. Ja bym na T B T zagłosował.
Mi się wydaje, że też to było to B T.
Pamiętacie, kto był kapitanem tej drużyny?
Mintaj?
Brawo.
Tak?
O, dobry jesteś.
Kurde. <laughs>
Hmm.
No ja pamiętam właśnie Mintaja z tej drużyny. No nie wiem, ja bym...
Nadal macie pół na pół do wykorzystania.
Tu chyba nie, tu chyba nie ma.
Nie, tu raczej bym został przy...
M Z dwa bym nie dał, bo oni tam se radzili. Mm, D J też chyba nie poszłem aż tak źle. Bo jednak no, wtedy D J Intellect chyba wtedy grał, nie?
Pierwsza myśl jest najlepsza, pamiętaj. No
Jeszcze.
E,
wtedy wydaje mi się, że mógł grać.
Nie wiem, to ja bym dał C B T.
No, ja tak samo od początku mówiłem B T, to przystanę na...
No, no bo, bo też coś mi się kojarzy, że to B T było. Może jak to myślę.
czyli defini- definitywnie.
Tak, definitywnie.
Dobra.
Tak, tak.
Ostatnie miejsce zajęła wtedy drużyna, która zdobyła zaledwie jeden punkt w czternastu meczach. E, I dzięki temu jednemu punktowi plasują się na ostatniej pozycji w rankingu trzy na trzy. E, I tą drużyną jest D J, więc to jest wasza trzecia z rzędu błędna odpowiedź.
No nie. <laughs>
Nie mogę. Ty, no ja pierdolę.
Ja nie mogę.
Dobra, <laughs> ja się ten weź to usuń.
Ale ja, <laughs> ja bym ich na początku odrzucił, nie? Naprawdę, bo oni mieli dobry skład w sumie.
Ty, ale no, D J był dobry.
E, D J wtedy e,
No chyba, że tam się pewien sezon.
Zagraniczni tam grali, nie?
ich kapitanem był D J Intellect, a kto był w ich składzie, nie jestem w stanie wam teraz powiedzieć.
Tak.
No ja obstawiam, że no.
No D J, D J, Jamrock i...
Nie wiem, jakieś lakery inne takie.
No, pewnie tak.
No zagraniczni w każdym razie.
Tak, no. Wszyscy zagraniczni. Wszyscy zagraniczni byli.
No.
Oni nie... B T było raz w jednej lidze ostatnio. W której to lidze B T było wtedy ostatnio?
E, B to nie było ostatnio.
Kur...
Niemożliwe. Mi się wydaje, że
Już ci mówię, B T w tamtym sezonie zakoń- zakończyło sezon na siódmej pozycji, tak jest.
Pewnie było przedostatnie. <laughs>
Wygrało wtedy trzy mecze i przegrało jedenaście.
No.
ja cię kręcę.
Kurde.
To coś nieźle, to nieźle nam idzie.
M Z dwa skończyło
<laughs> Tak.
<laughs>
na szóstym miejscu, a M dwa na piątym.
Ty, ale wbrew pozorom było tak prostym pytaniem i mi się tak kojarzyło, że to jest to B T, że to nie będzie potrzebne to pół na pół, ale jednak jak widać było potrzebne.
No naprawdę. No. Chociaż jeden punkt za to, że znałem, jaki kapitan był. <laughs>
O, gościu, jak my to chyba zaraz zrobimy.
Nadal, nadal możecie z-, nadal możecie zgarnąć bonus za, yy, za trzy poprawne
Żeby zera nie było.
Tak.
odpowiedzi z rzędu, jeśli teraz odpowiecie na wszystkie pozostałe pytania.
<laughs>
<clears throat> Pytanie czwarte.
No, to może
Dobra.
Kategoria World Cup.
trudniejsze te pytania.
Kto został największym odkryciem drugiej edycji World Cup rozgrywanej w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku?
O nie. Ost.
A. Ruben, B. Hoodie, C. Hackenbush, czy może D. D J?
A, to wtedy możesz wziąć Haken. Nie, któryś Haken był tak beznadziejny.
Mm. Nie no, Ruben odpada od razu, nie?
<laughs> No, bez kitu, no.
Ej, ej, ja wiem kto.
Po co ja też tak robiliśmy.
Ej, ja wiem kto D J został, bo on ze mną wtedy w drużynie grał, pamiętam. I on nawpierdalał tych bramek bardzo dużo.
Wiem, że w którymś też, w którymś sezonie World Cupa był stwierdzono, że Hostie też był dobrym odkryciem, że dobrze bardzo zagrał. Tylko nie wiem, czy był...
Hosti nie był odkryciem w żadnym z tego typu turniejów.
Ale był twierdzony, że zagrał bardzo dobrze jako, jako jakby nowy, można powiedzieć.
Był nominowany do y, defa turnieju, ale odkryciem nie został wybrany.
A, no to, to mi się może dobrze. Hmm. To Ruben?
Ja bym Rubena na <laughs> początku odrzucił. <laughs> A, hu- a Hoodie ten miał jakiś inny nick.
Nadal macie pół na pół.
Nie wiem.
E, Hoodie to jest e, Rufus aktualny.
Rufus.
I jeszcze on grał wcześniej jako Piotrek chyba.
Okej. Aha, okej, dobra, dzięki.
A, ja. Ale Piotrek nie, nie był wybitny.
Hakan został tym odkryciem ligi, pamiętam, więc ta automatycznie chyba odkryciem World Cupa by nie został, jeżeli został odkryciem.
Hmm. Gościu, ja już, już zaczynam wątpić w swoją wiedzę na temat Headgoala.
Więc
<laughs>
kurde, nie no, ja bym naprawdę odrzucił i Rubena, i... No a Chudy, no to
No jednak co innego, e, jak jesteś tutaj chyba na, na żywo.
Tak, to jest co innego. Tak, tak, tak.
A, bo mówiłeś, że przed ekranem, e, przy pierwszym quizie odpowiedziałeś na wszystkie pytania.
Tak, no łatwiej. No, łatwiej było.
nie wiem, bierzemy pół na pół czy nie? Żeby nie było znowu i... <laughs>
Nie wiem, nie, <laughs> nie wiem.
No, kto wie, może się...
Żeby chociaż te pięć punktów było.
E, Bonus nawet przy użyciu pół na pół, ten dziesięciopunktowy dostajecie.
Tak, wiem, wiem. Tylko że piątka jest.
Za pytanie.
No ja bym zaryzykował i wziął ten, znaczy nie zaryzykował i wziął ten, te pół na pół.
A ty co myślisz o tym?
Wiesz co, ja już nic nie myślę, bo...
<laughs> Ja bym bezpiecznie poszedł, żeby mieć chociaż te pięć punktów, <laughs> żeby z zerem nie skończyć.
<laughs> No, <laughs> może weźmiemy.
Dobra, dawaj pół na pół od tego.
Okej, używam pół na pół. <clears throat> Odpowiedzi, które zostały, to A. Ruben i C. Hackenbush.
Nie, no to nie ma opcji, że Ruben.
To jest, to jest, <laughs> no, dobre.
Haken.
No, no, no to, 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 też myślałem, że Haken, czyli dobrze mi powiedział, że Haken.
Bierzemy Hakena, nie ma opcji. Dobra, dawaj Hakena.
No chyba, że będzie się
Nie ma opcji, że Ruben. <laughs> Dawaj Hakena. Ale dobrze, że wzięliśmy pół na pół.
Dobra. <clears throat> Największym odkryciem tamtego turnieju został wybrany zawodnik, który strzelił dwadzieścia trzy gole, grając dla reprezentacji Niemiec i zajmując w całym czempionacie trzecie miejsce, a był nim Ruben. Także to jest wasza, to jest wasza czwarta z rzędu <laughs> zła odpowiedź.
<laughs>
No, no, zajebi. Weź kurwa.
Uwierz, tak mi się zaczynało chcieć śmiać, jak przeczytałem pytanie, odpowiedzi i Adiss pierwsze co powiedział to no Ruben nie, na pewno.
Ej, ja miałem... No.
<laughs>
No ale powiedz, sam byś tak pomyślał jak ten, jakbyś nie znał tego, nie znał statystyk.
No, ale nie no.
Do kogo byś wykluczył? No Rubena pierwszego.
Ja w ogóle nie wi- ja w ogóle nie wiem, w ogóle pierwszy raz słyszę, że Ruben <laughs> grał w World Cupie ogólnie.
<laughs> No. Nie.
A teraz widać, jak się interesuje bardzo tą grą. Ja tam przychodzę tylko pograć i gramy ligę, <laughs> wychodzę, elo.
Dobra, pytanie piąte. Kategoria rozgrywki trzy na trzy. W drugim sezonie Ekstraklasy trzy na trzy wystartowały zaledwie cztery zespoły. Natomiast ile klubów e, odpadło w eliminacjach do tejże ligi? A zero, B jeden, C dwa czy może D trzy?
O kurde, <laughs> no powiem ci, że nie mam pojęcia. Ja bym obstawił, że nie było w ogóle eliminacji.
Ja ci powiem, że ja nic nie wiem.
No ja też nie wiem, nie, w ogóle to jest czysty strzał, ale skoro były cztery zespoły, to jeżeli miałoby być więcej, to by nie było w ogóle eliminacji, bo i tak, to i tak była mała.
Muszę się zastanowić. Nie, poczekaj. Drugi sezon. Czyli w tym drugim sezonie grało M Z.
Tak, w drugim tak. A S pamiętam tam grało chyba?
A S chyba ciągle jest praktycznie. Więc no to A S.
No, znaczy nie, jakieś sezony ich nie było chyba, ale kurde, S K chyba było wtedy, M Z było i wydaje mi się, że
Jezu, nie pamiętam, nie pamiętam, bo gdzieś chyba był ten format. Nie, S K nie było.
Jeśli, jeśli wam to ułatwi, yy, powiem, że w tych rozgrywkach grały drużyny takie jak M Z, M, N i A S.
A S.
O.
Okej.
Hmm.
Jak, ja nie pamiętam, czemu te jakie są stare te kurna, wszystkie z najstarszych, to jest najtrudniejsze.
Nie wiem, naprawdę. Ale kurde, wydaje mi się, że skoro jakby eliminacji, że eliminacja, eliminacji mogłoby nie być, skoro były tylko cztery drużyny. Jeżeli byłoby ich więcej, to by...
Znaczy, był jeden sezon, był jeden sezon, gdzie było totalnie mało ludzi. Nie wiem, czy ja wtedy nie grałem w A S i nie poruszano tak beznadziejny.
Ale cztery drużyny by się tylko zapisały. Kurde, nie wiem. To też jest ciekawe.
No. Ciężko, no ciężko. Dobrze, żebym dzisiaj chociaż zero punktów na koniec.
Ale z drugiej strony, jeżeli by były nawet trzy drużyny więcej, czyli trzy drużyny by odpadły, no to kurde, nie.
Wie- Znaczy podobno zapis- jak zapisało się mało drużyn, to logicznie myśląc, ciężko byłoby zrobić eliminację, bo dużo drużyn by odpadło.
Hmm.
Jak się dużo osób drużyn zapisuje, to wtedy można zrobić eliminację.
No tak, no teraz na przykład nie ma eliminacji. Jest ile drużyn?
No właśnie.
Dziewięć.
Dziewięć.
A przy, jak są cztery drużyny, to i tak jest mało, więc moim zdaniem bym zaznaczył A. <laughs> Ale i tak będzie <laughs> źle pewnie.
Ogólnie powiem tak. Pierwsze, co bym odrzucił, to jest D i A, więc dałbym A.
<laughs>
<laughs> I będzie B i C.
Nie, ale z drugiej strony nieparzyste liczby, no to wtedy by odpadły.
<laughs> Tak.
To musi być parzysta liczba w takim razie, nie? I tak chyba.
Tak, tak. No bo dwie, bo wtedy były zawsze dwie sekcje takie jakby, nie?
No, więc i tak albo będą dwie, albo będzie zero.
No.
Bo wiesz, są jakby jest drabinka jakby, nie?
Tak. No ci powiem.
Chyba żeby były półfinały i finał wtedy.
Ty jesteś kurna tym redaktorem, a nic nie wiesz.
<laughs>
<laughs>
Dzięki.
Dobra.
Dobra, teraz ci mówię sto procent będzie A, jak nic.
Jak nie, jak nie będzie, to robisz, wysyłasz swoje zdjęcie na grupę headgoalową.
<laughs> Ja się tak nie bawię.
<laughs>
Definitywnie A. To jest wasza odpowiedź.
Ja mówię A, tak. A ty jak, Rod?
Ja nie wiem. <laughs>
Dobra, zaznaczaj A.
No ja, no.
Dobra. <clears throat> W tej drugiej edycji y, odpadły w eliminacjach, które były dosyć tematem kontrowersji wtedy, y, dlatego że odpadły w nich aż trzy zespoły, y, a były nimi drużyny A, D J i E.
Dobrze. No to dobrze idzie.
Kurde, ale to był wtedy jeszcze był organizatorem Chopin, tak?
A i zauważyłem.
Tak.
Okej.
Wszystko, ja, ja za, za Chopinowskich yy, tego ja nic nie wiem totalnie praktycznie.
Ale to wtedy w sumie bez sensu były te, była ta liga. A była pierwsza liga wtedy, czy nie?
Nie.
No to
Dlatego te eliminacje były
Były nieoficjalne.
bez sensu moim zdaniem.
dosyć tematem kontrowersji dużych.
No tak, no to kurde. Hmm.
<clears throat> Widzisz, pierwsze co bym odrzucił, to jest A i D. <laughs>
<laughs>
Ja taki tym, co odrzucałem.
I <laughs> ja pierdolę.
Dobra.
<laughs>
Ostatnie pytanie.
I kurde, trzeba chociaż pięć dziesięć punktów zdobyć.
To...
Ostatnie pytanie, mam wrażenie, najłatwiejsze yy, ze
Tak, jasne.
<laughs>
wszystkich.
Tak, jasne, no bez kitu, wszystkie były proste.
Kategoria ponownie rozgrywki trzy na trzy. Która drużyna wygrała pierwszą edycję rozgrywanego jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku H G L Tournament? A. N E, B. M Z, C. R, czy może D. B B?
Kurde. H G L Tournament?
Aha, no proste, B B. Tak, my wygraliśmy to na sto procent. To był, to był ten turniej taki, taki turniej pomiędzy ligami, tak?
Zgadza się.
Nie wiem.
Ten H G L Tournament, tak?
To było w czasie rozgrywek jeden v jeden.
O Jezu, wszystko jest takie, dla mnie takie stare.
Co to było ten H G L Tournament? Kurde.
No właśnie to, to jest mylna ta nazwa, nie?
Mi się wydaje, że to było to, że się grało trzy v trzy, później dwa v dwa i później jeden v jeden chyba.
To było to?
Nie wiem. Możesz nam podpowiedzieć Ortega teraz, czy nie?
<clears throat> To było rozgrywane w czasie rozgrywek jeden v jeden. W mie-, w tym samym czasie co rozgrywki jeden v jeden. To jest wystarczająca podpowiedź według mnie.
Ale to kilka było.
Ja bym obstawiał D, bo pamiętam, że wygraliśmy jakieś... Właśnie to trzy v trzy, dwa v dwa i jeden v jeden to wygraliśmy, ale ja byłem wtedy w B B, więc bym obstawił...
Wiesz co ci powiem? Ja bym odrzucił <laughs> C, ale ogólnie.
<laughs> No C tak, C tak.
Ale tak, to bym odrzucił. Jak oni,
Myślicie,
Nie, ej, a...
jak to będzie ty?
że tak R bez powodu się tu znalazło?
No oni chyba byli w finale z nami, z tego co mi się wydaje.
Tak, bez powodu, żebyś nas zbajtował znowu. Teraz dla beki dodałeś.
Mi się wydaje, że oni w fina-, że oni wtedy chyba dobrze grali w tym turnieju. Ale pamiętam, że chyba z nami przegrali.
Wiesz, ja nie pamiętam dokładnie, co to było do H G L Tournament. Więc zacznę.
Ja bym obstawił D i mi się wydaje, że my wygraliśmy z tym R w finale, jeżeli taki był.
Jeżeli chodzi o to, że było to trzy versus trzy, dwa versus dwa, jeden na jeden, to my chyba wygraliśmy wtedy.
No, no to jeżeli to jest to, to tak, to, to bym postawił na D.
Czyli zaznaczyć odpowiedź D.
No.
Ja myślę, że tak.
<clears throat>
Lepiej nie myśleć już.
<laughs> Z drugiej strony, no, no dobra, dawaj.
Zaznaczam, zaznaczam odpowiedź D. B B. <clears throat> W finale, y, wówczas, z-, tak, mieliście rację, to był ten turniej, który było jeden v jeden, dwa v dwa, trzy v trzy. Y, w finale padł wynik w setach trzy zero. Przegraną drużyną była drużyna R, a wygrała drużyna B B, czyli macie
A, czyli dobrze.
Wow.
dziesięć punktów w tej, w tym etapie.
Czyli jednak coś pamiętałem.
Gratulacje.
No. Ale ta nazwa jest mylna, bo ja nigdy nie, nie wiedziałem, że to się nazywało H G L Tournament.
Jej. <laughs> A ty grałeś wtedy R O T w B B, czy nie?
Tak. To chyba tak, chyba tak, ale ja wtedy nie wiedziałem, że to jest tego.
Dobra, no to chociaż dziesięć, jestem zadowolony już, nie?
To bo to z tych wszystkich klubów, który jest obecnych, to w M Z byłem, ale szybko odszedłem, bo się zdenerwowałem. W N E nigdy nie grałem, w Ergach nigdy nie grałem i w B B byłem, więc tylko
M Z nie wiem, czy w ogóle wtedy było. Było, czy nie?
Nie było, nie grali w tym turnieju.
Z jest
No właśnie.
Mm, Teraz przejdziemy do etapu wytypuj skład. E, Tutaj możecie zdobyć dwadzieścia trzy punkty, więc y, możecie właściwie dwukrotnie, y, właściwie trzykrotnie poprawić swój dorobek. <clears throat> A więc y, wytłumaczę wam zasady. Y, Podam wam jeden mecz ze steamowej historii Headgoala, y, a waszym zadaniem będzie wytypowanie y, poprawnie podstawowych y, trójek obu zespołów, y, jakimi wyszły na ten mecz. Y, Za ko- każdego poprawnie wytypowanego zawodnika dostaniecie trzy punkty, a za wymienienie wszystkich zawodników bonus w postaci pięciu punktów. A więc maksymalnie w tej części, tak jak mówiłem, uzyskać możecie dwadzieścia trzy punkty. E, I na to zadanie będziecie mieli limit czasowy w postaci jednej minuty. Wszystko jasne?
E, Ja mam jeszcze pytanie, bo e, jeżeli jakby strzelimy w jakiegoś zawodnika i po prostu to nie będzie on, to możemy dalej strzelać na tą pozycję.
Tak? E, Tak. Tylko no wiadomo, nie, nie,
Aha, dobra, czyli.
Lecimy sprintem wszystkich po kolei.
nie walcie tak, że wiecie, wszystkich zawodników, jacy, jakich znacie z headgoala, bo to się mija z celem, nie?
<laughs>
No dobra, dobra, dobra.
Dałoby rady, bo jest troszeczkę, jest sporo już nawet tych graczy.
Okej, dobra.
No ale wiesz o co chodzi. No.
Tak, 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 tak.
E, <clears throat> A więc ten mecz, który wam daję, e, to finał pierwszej edycji Euro. Czas start.
Finał pierwszej edycji Euro.
Matysek.
Brawo, to Anglia-Portugalia jeszcze dodam.
Okej. A jak Portugalia, no to adiss.
Nie.
adiss, no. Nie?
Nie?
Yy, Reku grał?
E, Requiem?
Nie.
Reku? O kurde.
E, Ortega.
Brawo.
E, I jeszcze Ruben. Czy...
Nie.
Czekaj.
Mm, co w Portugalii mógł grać?
Hetman nie był przypadkiem gdzieś?
Nie.
<laughs> E,
K- Czekaj, który to było jeszcze raz? Yy... Czekaj, bo...
E, finał pierwszej edycji Euro, Anglia-Portugalia. trzydzieści sekund minęło.
No Jezu, nie pamiętam tego.
Reku... Nie, nie, już było. <laughs>
Nie, nie, nie było. Pierwszej edycji.
E,
To był czerwiec zeszłego roku.
Jamrok?
E, nie.
K P nie wiem.
Zostało dziesięć sekund, K P nie.
K P był, K P był w Polsce.
Dager?
E, nie.
Wiger?
Tak.
K P?
Nie.
K P mówiłem.
trzy, dwa, jeden.
Jest Lipple.
Laker.
Koniec. Nie. Ani jednego z tych, na, <clears throat> z tych pod koniec nie trafiliście.
Ach.
Ja nie wiem, jaki był w ogóle, na początku nie wiedziałem, kto grał, w jakie były drużyny i też miałem taki dylemacik.
A to mi mi się w ogóle pomyliło, bo w Portugalii grałem, ale to chyba nie był ten sezon, co byłem w finale. Bo ja z Brazylią chyba byłem.
Teraz tylko to patrzę.
E, tak, ty, to było w pierwszym e, World Cupie i, i co grałeś w Portugalii, ale wtedy nie, nie byliśmy w finale, więc
No, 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 no dobra.
No.
ci się w ogóle pomyliło. A te składy e, wyglądały następująco. W reprezentacji Portugalii na bramce wyszedł Posej, e, na defie grał Ray, a na ataku Wiger.
E,
Spodziewałem się.
Kurde.
tak, Wiger zgadliście. E, a w reprezentacji Anglii na bramce wyszedł Matysek, na defie Ortega i na ataku chyba najtrudniejszy zawodnik do zgadnięcia Mateo.
O kurde.
Ojej, zapomniałem o nim, że on grał.
A pa- faktycznie, no on grał w Anglii, pamiętam.
Zapomniałem w ogóle strasznie mm, dałeś dużo pytań ze starego, ze starego, ale to w sumie nie dziwię się, bo ja długo grałem, a w sumie to powinienem pamiętać. W sumie patrząc też obiektywnie.
Co ja mam powiedzieć?
E, tak, pytania, przyznam sam, były trudniejsze niż w pierwszym quizie, ale to ze
<laughs>
No,
względu na to, że po pierwszym quizie było po prostu dużo e, opinii takich, że były za łatwe pytania, więc wziąłem to do siebie i dałem trudniejsze.
łatwo. No,
E,
no ale spoko, że trudne były, ale akurat bardzo dużo pytań takich, co było starych,
mhm.
No, no, no.
a takie teraz może teraz bardziej mi się zainteresował, może po, tym- po tym quizie <laughs> całą, całą otoczką.
No w całym quizie zdobyliście dziewiętnaście punktów, e, co
No to dziesięć jest.
<laughs>
aktualnie plasuje was na drugim miejscu.
Ostatnim.
No, no bez kitu.
<laughs>
Mm,
A pierwsze ile ma lipple z Lubskim?
Oni osiemdziesiąt.
e, osiemdziesiąt trzy.
Uhuhu.
No, oni dobrze, ale
Lekka różnica.
no taka delikatna, nie?
<laughs>
Dobra.
Ale fajne, fajne pytania, fajnie zorganizowane.
Dziękuję.
Dużo pytań takich, dużo takich starych, ale to też bardzo ciężkie jest, trzeba było namyśleć się.
Tak jest.
No nie przygotowywaliście się w żaden sposób do tego quizu, nie?
Tak jest.
No nie, no też z, napisałeś mi na Facebooku, czy bym <laughs> nie chciał teraz.
No w ostatnim momencie, no to też...
No w ostatnim momencie, ja też miałem taki w planach, że sobie w któryś dzień usiądę i sobie po- popatrzę, co było i jak, a tak w ostatnim momencie też troszeczkę. Ale coś tam wiedzieliśmy.
Dobra. E, także to jest wszystko w dzisiejszym odcinku quizu. E, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. E, dziękuję moim gościom za wystąpienie. Na razie.
Dzięki.
Siemka.